No, a we wszystkim w dzisiejszym odcinku wylewanie moich kręgów ściekowych, ciekowych. To już od pewnego czasu robię te korytka. Za każdym razem troszeczkę się uczę, troszeczkę udoskonalam swoją umiejętności. Tutaj ostatni wyszedł taki troszkę nie bardzo. Czyli wyrwało mi się tutaj, ale to chyba była moja wina, z tego względu, że ja tę formę ściągałem sam, a najlepiej jak formę ściąga dwie osoby. Tutaj ten cement schnie tylko 24 godziny, czyli jak ja go z rana zalewam, to z rana go rozkładam, wyciągam. No niedługo będziemy montować tutaj pod altanką. Ja mówię, takie małe odrysy. Czy to ma jakieś takie znaczenie? W sumie nie ma. Ten chyba najładniejszy, ten mi wyszedł bardziej taki bez żadnych uszkodzeń. Forma składa się z czterech części. Pięciu nawet bym powiedział. Ona się tutaj tylko rozkłada na każdą stronę. Tutaj są spięte takimi drutami. Tu i tu. Do tego jest jeszcze zbrojenie, ale jak to mówię, pomalutku. Na razie muszę rozrobić zaprawę. Zaprawę rozrabiam ręcznie. Zaprawę rozrabiam ręcznie z tego względu, że nie chcę po prostu myć za każdym razem betoniarkę, bo ja tylko jeden kręg robię dziennie, jeden kręg, jeden ciek robię dziennie. Także staram się zrobić tyle zaprawy, żeby to wystarczyło. Oczywiście ćwiczę się przy okazji, z samego rana taka zaprawa, a później przechodzę do innych obowiązków. A dzisiaj otworzymy jeszcze paczuszkę. No i poopowiadam, jak poszła moja sprzedaż w Philipie Morrisie. Także pierwsza moja dostawa, ale jak mówię, po kolei.
Dostawa czego?
Dostawa tytoniu, oczywiście, no jak ludzie oglądają mój kanał, to wiadomo, że ja jestem tylko ekspertem od kanału, czyli <laughs> ekspertem od tytoniu, czyli spraw byle jaki. Tutaj mamy paczkę.
Zwykła patrz.
Hej! A to jak się nudzę tutaj, właśnie sobie tutaj szukam robaczka. Nie ma dobrego drewna już. I ja się wcale nie dziwię leśnikom, że wycinają jeszcze takie w miarę nieduże drzewa, bo już w takich drzewach są robaki. Sam stwierdziłem po swoim, jak ścinałem tutaj ostatnią sosnę, był już robak, także jak ja bym przytrzymał jeszcze z 5 lat, wiecie, to się tak nie ścina bez potrzeby. Jakbym jeszcze z 5 lat podtrzymał, podejrzewam, żeby poszła na opał. Zleciałaby kora jak zwykle i poszłaby na opał. Infrastrukturę do mieszania mam tutaj, proporcje 1 do 3. 12 litrów wody, 3 wiadereczka cementu i 8 wiadereczek piasku. Nie do...
Takich małych. A ile to jest litrów?
Taki wiadereczek, tak. Ja nie wiem. To jest po jakiś śledziach.
4,5?
Nie, po farbie. I sztukę narobić i ja to później wyrzucę, no. Także to w sam raz mi tutaj starcza na wylanie tego cieku. Tam zostaje, no nie wiem, troszkę na kielni. No. Powinienem ten worek rozciąć na pół i cyk. Cement powinienem wymieszać z piaskiem, no. Jest lepiej, ale już się tak nie bawię tu. Ile? Pół godzinki? Pół godzinki chyba robię jeden ten. Zawsze z rana, zawsze póki mam najwięcej siły. No i cień tutaj mam, także później słońce tu wychodzi, źle się robi. Ta betoniarka stoi, a ten miesza ręcznie. Z tego względu, że żeby nie myć za każdym razem betoniarkę. Żeby już taką betoniarkę umyć, to trzeba kurde z dwa wiadra wody. A wodę trzeba oszczędzać, no.
Jeszcze dodaję ten płyn beton szczel. Ale dzisiaj go nie dodałem, bo już mi się skończył. Także wykonamy jedną bez uszczelniania betonu. Tak później przemyślałem, można było na przykład z czego zrobić? Z obrzeży, prawda? Kupić obrzeże po jednej, po drugiej stronie, po środku zalać. No można było, nie powiem. Przynieść jeszcze trochę wody. Ja. No i to trzeba pobełtać, no nie ma co. Trzeba troszkę się poćwiczyć.
Poranny rozruch.
Tak.
Mhm.
Nie ma tego płynu, troszkę gorzej się rozbełta.
No kurde, faktycznie to betoniarka stoi tak i się patrzy.
Płyn. No i co? Jakbym to rozrobił z pół worka, połowę by było na obrębie betoniarki. Kiedyś na całą budowę, jak robili ludzie pomocnicy majstra, prawda? Jak robili dom, to była po prostu jedna ekipa do robienia samej zaprawy. Tam było dwóch chyba, czy trzech. Cały czas ręcznie. No ja myślę, że już jest w takim właśnie konsystencji. Czekaj, czekaj, przyniosę jeszcze zbrojenie. Tak, oczywiście jest zbrojenie. Drut ósemka. To tu można spokojnie dać drut szóstka żebrowany. To jest ósemka, ale ja mówię, tu może być i drobniejszy drut. Gdzie jest moje mazidło? Przed samym tym trzeba posmarować. Tutaj smaruję boki tej całej formy, bo na pewno jakby ta forma była zrobiona z metalu, to lepiej by było jeszcze. Wiecie, bo drzewo czasami pracuje, się odgina. Cement może się przykleić do obudowy i ciężko jest wyrwać to wszystko. Także o, taką cieniutko warstewko na całości, boczki. No tę formę to już zrobiłem z 4 lat temu. Co roku tak sobie się wezmę się. Także nie powiem, jest trochę roboty. Jak fajnie wychodzi, to się chce robić. Gorzej jakby nie chciało wyjść. No, pierwsze trzeba troszkę rozprowadzić. Oczywiście wibracja i zbrojenie. No i uzupełniamy do samej góry. Kolejna wibracja. No i uzupełniamy do samej góry.
Troszkę mamy tu źle ustawione, bo nie mamy tutaj w poziomie. Troszkę nam jest pochyło, ale to nic. No to można deczko zebrać. Już dużo nam się rozrobiło, nie wiem.
Troszkę tak. Co chcę zrobić z nadmiarem? Kulki?
Tak, kulkę i babci nogę uderzymy. Pamiętasz tę kulkę? Jak żeś ulepił?
Pamiętam. Pamiętam.
No. A teraz się zapytaj babci, czy ona pamięta jeszcze, w którą nogę dostała. No, nie pamiętam. No, to schodzi wszystko na dół, ale jeszcze raz naciągniemy. Za dużo się rozrobiło. Wczoraj za mało, dzisiaj za dużo. Wczoraj musiałem troszeczkę dorabiać.
Ile w tej formie ma być? Dobę?
Dobę.
Czy jutro wyciągamy?
No to wyciągamy z rana.
Dobra.
Czekaj, wyrzucę to i umyję taczkę. No.
Dobrze, w porządku. Tak to wygląda. Która to jest piąta produkcja, piąta sztuka.
No. Pół wiaderka wody mi poszło, żeby umyć taczkę. Nigdy mi się nie podobało na przykład jak...
Jak to się myje?
<laughs> No, liść. Idzie jesień.
Dużo tych liści. Trzeba dmuchawę jakąś.
O, patrz, patrz, jak to ładnie wychodzi. O, i cyk.
Kiedy rozpoczynamy seryjną produkcję?
A ty. Mówię, aby na swoje potrzeby. Dla mnie fajne rozwiązanie, bo koryta są bardzo głębokie. Takie odpowiednie do tutaj, do naszych. No. I już jest. I już nic tu już nie robię, później nic nie przykrywam. Przejdźmy teraz do rzeczy bardziej czystych.
Coś kupił.
No co kupiłem? Zaraz zobaczymy. Kupiłem coś, ja już to miałem. A czy mam? Kupiłem drugi.
Wózek inwalidzki.
Wózeczek do wożenia. Co się stało z tamtym, co miałem? Nic się nie stało, po prostu spawarka jest umocowana. Te koła są fajne do, bym powiedział, do takiego transportu. Tamten wózek jest jako podstawa pod spawarkę. No a tym wózkiem będę operował moje kosteczki. A przy okazji, jak poszedł tytoń w Philip Morrisie? Philip Morrisie, tak? Ciekawe, za ile powietrze daliśmy, ale ja jeszcze podpompuję. Filipie Morrisie jak biorą? Moi drodzy, biorą tak jak 2 lata temu.
Jak 2 lata temu.
2 lata temu. Jak 2 lata temu biorą. Bo w zeszłym roku to wszystko szło na jedynkę. Teraz już są klasy. No jest gorszy, jest lepszy, no nie ma co ukrywać. Ja myślę, że w tym roku wszystkie firmy tak będą już. Już nie wróci to, co było w zeszłym roku. Że wszystko szło prawie w jedynce. Już tego chyba nie będzie. To jest takie moje prywatne zdanie.
Bo już takiego szaleństwa <laughs> chyba nie będzie nigdy. Jest jakaś nowość, już jest nowość w tym wózeczku. Tutaj są takie gumowe objemki tutaj. Bo jak się wkłada tutaj, to wtedy tamte tarabieniło mocno. A to już tak bardziej jest dopasowane, już tak nie lata.
Mhm.
Dobra, ja to idę napompować. No, Gucie nam to pomaga przy okazji, nawet go nie zauważyłem. Ja mówię, bardzo prosty montaż. Podkładeczka, zabezpieczenie. Z drugiej strony to samiutko.
Jaki koszt takiego wózeczka?
O kurczę, w tamtym... Ale myśmy tam... Ile żeśmy lat temu kupili?
Dawno.
Dawno, prawda?
6, 7. Bardzo dawno, no. Jak już te drzwi tutaj wymieniliśmy.
No, 150 zł tamten chyba.
No, z 5 lat temu ponad, prawda? Ten 250.
250.
Gucie dobrze się bawi w pudełku. Już z niego nie wyjdzie.
<laughs> Wyślemy go, tak? To się wkłada tutaj. No i mamy wózeczek. Nasz wózeczek do wożenia złota. I przez to kręgosłup mnie nie boli, bo wyjeżdżamy sobie tutaj z tym. Bardzo dobrze. No.
Przydatna rzecz.
Bardzo. Można woreczki wozić czy coś. Tutaj nawet można sobie tutaj dosztukować. Taki, żeby troszkę więcej było. Może być jako wózek taki, o. Wtedy te rączki wkłada się tutaj. No i wtedy można coś tam sobie podciągnąć czy coś. No także wózek wielofunkcyjny. Polecam wszystkim. No, to nie jest jakiś sponsorowany film. To jest tylko dla zdrowia. No i co, moi drodzy, czas się pożegnać. Miłej niedzieli wam życzę, smacznego obiadu i do następnego. A jutro otworzymy nasz krąg.